Przygotuję dzisiaj bardzo pyszne miodowo-sezamowe ciasteczka. Nazywam je ciasteczka weekendowe, bo zazwyczaj przygotowuję je w piątek wieczorem z myślą o podaniu na weekend, ale świetnie sprawdzą się także przy okazji wizyty niespodziewanych gości, bo są rzeczywiście błyskawiczne do przygotowania. Ciastka przygotuję na bazie ciasta francuskiego. Jest to ciasto kupne, standardowy rulon 275 gramów. Rozwijam go i płat ciasta dzielę na pół. Tak mniej więcej. Jedną połówkę zdejmuję i odkładam na bok. Drugą przykrywam papierem, w który ciasto było zawinięte. Można także skorzystać ze zwykłego papieru do pieczenia. I najpierw ułożę je trochę inaczej. I dość cienko rozwałkowuję. Chodzi o to, żeby ciasto stało się jeszcze bardziej cienkie niż jest zazwyczaj. Ono podczas pieczenia będzie rosło i chcę, żeby nie urosło aż tak wysoko. I z drugim płatem ciasta robię dokładnie to samo. I gotowe. Proponuję wałkować na papierze do pieczenia lub na podsypanej mąką lub cukrem, pudrem stolnicy. Dzięki temu płat ciasta będzie łatwiejszy do podniesienia. Ciasto gotowe. Do miski wlewam teraz odrobinę miodu. Nie za dużo, zawsze ewentualnie można go później dolać. Ja biorę miód gryczany, ale w zasadzie wybór miodu pełna dowolność. I tym miodem smaruję ciasto z wierzchu. Gdyby to smarowanie szło opornie, to miód można wymieszać z odrobiną wody. Wówczas idzie to zdecydowanie sprawniej. I drugi składnik, jaki będę potrzebowała, to ziarno sezamowe. Nie podam ilości, chodzi po prostu o to, żeby przyprószyć tym ziarnem cały płat ciasta posmarowany miodem z wierzchu. Ziarno można uprzednio uprażyć na patelni. Ja nie prażę, ale wspominam o takiej możliwości. Myślę, że tak wystarczy, jakieś dwie łyżki na tę połowę płatu ciasta powinno wystarczyć. Teraz przykrywam całość drugim płatem ciasta i powtarzam operację.
Dość obficie tym ziarnem sezamowym posypuję i teraz delikatnie dociskam do ciasta, po to, żeby wbić te ziarenka sezamowe w ciasto, ale też po to, żeby obie warstwy dobrze zlepić. Nie za długo, ciasto cały czas powinno być schłodzone. No i teraz kroję na dowolnej wielkości ciastka, w kwadraty, w prostokąty, w pałeczki, jak lubimy. U mnie będą to małe trójkąty. Ciastka rozkładam teraz na papierze, zachowując odstępy. One podczas pieczenia będą jeszcze rosły. Przekładam na blachę i wstawiam do nagrzanego do 220 stopni Celsjusza piekarnika. I gotowe. Piekę w dwóch turach, zatem rozkładam na dwie blachy, ale przed wstawieniem do piekarnika przygniotę jeszcze brzegi widelcem. Tak, gdzieniegdzie, żeby ciasteczka podczas pieczenia mocno się nie rozjechały. Wstawiam do nagrzanego do 220 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w tych 220 stopniach Celsjusza w funkcji grzanie góra-dół do czasu, kiedy ciastka ładnie się zezłocą i będą upieczone. No i tak wyglądają po 10 minutach. Apetycznie się zbrązowiły i zezłociły. Wyjmuję je teraz z piekarnika. Do piekarnika wkładam drugą blachę. A tym wyjętym ciasteczkom pozwalam oczywiście ostygnąć. Kolejne 10 minut i wszystkie ciastka będą gotowe.
Kiedy będę mógł zjeść?
Jak ostygną, dobra?
Za 10 minut?
Za 5 minut.
Jest. Wyglądają apetycznie.
A jak pachną?
Nie czuję, ponieważ nie jestem blisko.
I gotowe, chrupiące, złociste, miodowo-sezamowe, przyjemnie słodkie, ale nie za bardzo słodkie. Są naprawdę wspaniałe. Dzieci za nimi przepadają, dorośli także, więc ja dość często te ciastka sezamowe piekę. Mam nadzieję, że patent Wam się spodoba. Gorąco zachęcam, bo są rzeczywiście bardzo smaczne, no i szybkie do przygotowania. W sam raz na weekend. Smacznego!